Okej, Filip, dzisiaj zadebiutowałeś w Ekstraklasie. Powiedz, jakie to były odczucia? Ostatecznie mecz zakończył się bezbramkowym remisem, czyste konto, więc chyba można powiedzieć, że na plus.
Na plus na pewno, bo wywozimy z Poznania punkt, to był nasz cel minimum. Wiadomo, że chcieliśmy wygrać, tego dążyliśmy. A moje odczucia to tak naprawdę same pozytywne, bo cała drużyna od początku wspierała mnie w tym. Że tak powiem, negatywne informacje nie dochodziły do mnie, żadne same pozytywne bodźce i tak samo kibice wspierali mnie w tym wszystkim, więc byłem przygotowany i myślę, że wyszło nieźle.
No to tak mogę Ci zdradzić, że negatywnych takich komentarzy na Twój temat nie było. Natomiast wiele było takich znaków zapytania, bo tak naprawdę no, nikt nie wiedział, jak, jak sprawdzisz się na, na tym poziomie rozgrywkowym. Przed meczem wielokrotnie wspominałeś, że na Tobie nie ma, nie ciąży żadna presja, że, że Ty tego nie odczuwasz. A jak już wyszedłeś na, rozgrzew, na rozgrzewkę, usłyszałeś kibiców, rzeczywiście pojawił się taki dreszczyk emocji.
Prawdę mówiąc, malutki, naprawdę. Na pewno stadion zrobił na mnie wrażenie, bo jest to ładny stadion, ale ja od początku byłem skupiony na celu, też trener jakby nastawił mnie w dobrym kierunku i nie myślałem o tym kompletnie, tylko o tym, co jest do zrobienia.
Co do poprawek na kolejne mecze?
No, na pewno ustawienie do górnych piłek, wiadomo, że to był mój pierwszy mecz, więc siłą rzeczy nie mogę być doświadczony, więc do, parę, do paru piłek można było wyjść. Na pewno ta decyzyjność to jest najważniejsze, bo w Ekstraklasie wszystko dzieje się szybciej, więc to na pewno i, i no na pewno obejrzymy z trenerem, nie, ten mecz jeszcze raz i, i wyciągniemy wnioski jakieś.
W przypadku Twojego występu na plus na pewno obroniona sytuacja sam na sam. Natomiast nie ma też co ukrywać, że, że jednak tutaj napastnicy Lecha Cię, cię trochę postraszyli i fenomenalny strzał Ishaka gdzieś tam pod koniec pierwszej połowy. Jak ta piłka już była za tobą, czułeś, że, że ona zmierza do bramki?
Tak. Tak naprawdę ja myślałem, że ona się odbiła już poza linią, czyli w bramce, bo ona była za mną. Zdążyłem się do niej rzucić, ale już było za późno, tak mówię, no fenomenalny strzał, dobrze, że nie wszedł. Coś czuwało nad nami w tym meczu, ale chyba też nad przeciwnikiem, bo też mieliśmy sytuację, też trafiliśmy w poprzeczkę, a szkoda. Więc myślę, że w takich sytuacjach szczęśliwych jest jeden jeden.
Tak jak wspominałem, Ty dzisiaj schodzisz z czystym kontem. Myślę, że to będzie taki element, który doda Ci jeszcze więcej pewności siebie przed pojedynkami no, z, tak, z takimi markami jak właśnie w najbliższej kolejce Legia Warszawa.
No na pewno czyste konto w debiucie to jest najważniejsze. Najważniejsze to, że właśnie mamy punkt, bo to też jest, są cele indywidualne, są cele drużynowe. Na pewno mnie to natchnie do jeszcze cięższej pracy, ale tak jak mówię, jest nad czym pracować, więc tak naprawdę będziemy się cieszyć tylko dzisiaj, a już od jutra zaczynamy jakby misję Legia, nie? Skupiamy się na następnym przeciwniku.